Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Vice City. W tym odcinku zobaczymy sobie wszystkie kryjówki, czyli safe house'y. No i pierwszy z nich to jest oczywiście Villa Vercettiego, który przejął to miejsce od Diaza. No i jedziemy sobie do kolejnej kryjówki. Tutaj mamy kolejną kryjówkę, która już została kupiona za tysiąc dolarów. No i to jest taka, no nie wiem jak to nazwać nawet, takie po prostu pomieszczenie, taki domek mały. tysiąc dolarów i został kupiony podczas jednej z misji albo przed misją. W każdym razie w trakcie gry. Jedziemy sobie teraz do kolejnego safe house'u. Kolejna kryjówka jest tutaj. Koszt to czternaście tysięcy. No i tutaj możemy też y, kupić ten, tą kamienicę. Kamienica przy stadionie kupiona. Garaż. I na górze jest prawdopodobnie lądowisko i możemy sobie tutaj wejść. A, tutaj mamy tylko wejście na dach, czyli mamy helikopter. No i na dole mamy garaż w tym miejscu. Oczywiście samochód zniknął. Trzeba sobie wziąć kolejny. I jedziemy do kolejnego safe house'u, kolejnej kryjówki, która znajduje się w pierwszej części Vice City.
Kolejna nieruchomość, kryjówka, safe house. Można kupić za dwa i pół tysiąca. Posiadłość przy Vice Point trzy trzy dwa jeden kupiona. I tutaj mamy tylko i wyłącznie zapis, nic więcej.
Damn, you stepped on my sock.
Dlatego pewnie taka tania. Jedziemy sobie do kolejnego punktu zapisu, kolejnej kryjówki. Kolejny safe house jest tutaj dokładnie i kosztuje on jedyne sześć tysięcy. Posiadłość Links View kupiona za sześć tysięcy. No i tutaj mamy też garaż. Jedziemy do kolejnej kryjówki, którą sobie pominąłem chyba. A raczej na pewno.
Slow down, idiota.
O, tutaj jest domek, właśnie tego szukałem. Koszt osiem tysięcy. Posiadłość El Swan Kokasa kupiona. Można zapisać grę. Można zapisać pojazd. Pewnie nie jeden. Garaż jest tutaj, do którego się wpakowałem. Jedziemy do kolejnego zapisu gry.
No i tutaj mamy kolejną nieruchomość. Koszt to jedyne trzy tysiące dolarów. Posiadłość przy Washington Street jedenaście zero dwa. Można tu tylko zapisać grę, nie można schować pojazdu. Niestety. No i jeszcze została do kupienia ostatnia posiadłość. Ostatnia posiadłość za siedem tysięcy. Posiadłość przy Ocean Heights kupiona. Można zapisać grę, no i przechować pojazd w garażu, który swoją drogą tutaj jest. No i ostatnia posiadłość, która jest dostępna praktycznie od samego początku, za darmo i znajduje się ona dokładnie w tym miejscu. Tak jak powiedziałem, jest za darmo i dostępna na samym początku. Można do niej wejść do środka. Hotel Ocean View, tu jest zapis gry, a u góry możemy sobie zmienić strój. No i to wszystko.
You banged into me.
Samochodu tutaj raczej nie możemy zapisać, bo nie ma garażu. I na tym sobie skończymy ten odcinek. Także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!